Witajcie, moi drodzy, dzisiaj krótki filmik o scrappingu, o złomie. Mało tego złomu, złom stalowy, ale to jest złom zbierany w ramach szlachetnej akcji, to moja żona zainicjowała. Czy jakiś facet przyjechał do niej do szkoły, bo pracuje w szkole i powiadomił, że jest taka akcja zbierania złomu, tam sprzedawania i zarobione pieniądze, żeby wpłacać na szlachetną fundację pani Ewy Błaszczyk, Budzik, Fundacja Budzik. Tam kilkadziesiąt osób w śpiączce, niektórzy tam długie lata na funkcjonowanie tej fundacji. No i się moja żona, że tak powiem, zainteresowała w imieniu szkoły, zgłosiła się, że to zorganizuje. No ja byłem sceptyczny, bo mówiłem, że droga żono, no pracujesz w szkole, szkoła w miasteczku, tuż przy Warszawie, w miasteczku graniczącym z Warszawą. No, moja żona większość życia mieszkała w Warszawie, teraz od lat tam kilkunastu, 15 mieszkamy na wiosce. Mówię jej, to nie jest jak na wiosce, że tu z dziada, pradziada tam teren porolniczy, że tam złom sam się gromadzi tam na podwórkach, stodołach, warsztatach, szopach i tak dalej. I nie jest też jak w mieście, że tam wiele osób ma tam gdzieś działki i na tych działkach też tam złom jest. To miasteczko to w zasadzie jak osiedle jedno warszawskie, tylko że tam głównie domki. Małe, małe działeczki, tam 400-500 metrów, tam ludzie nawet garaży nie mają. Tam nikt raczej złomu nie gromadzi. No ale żona, nie, nie, róbmy akcję. No niestety tam parę deko zebrała ze szkoły. Tutaj sąsiadka jedna trochę przyniosła, trochę, trochę z rodziny, tam wujek, szwagier. Ja kilka tam żeliwnych, ciężkich części tu dorzuciłem, żeby w ogóle jakikolwiek wynik był. No i teraz to zważę, to robię żonie zdjęcia, żeby miała dokumentację, że to niestety tak nie jest. No coś jest, tam parę kilo jest, ale to ceny stali są niskie, także tu wielkiego wpływu nie będzie, tak. No ale przekażę jej dokumentację, papierek ze skupu złomu. Najwyżej niech się pracownicy szkoły dorzucą tam, żeby chociaż z 50 czy 100 zł wpłacić na tą fundację. No ale ja się zabieram za ważenie. No pierwsze poszło takie pudło lżejsze z takimi jakimiś rurkami, nie rurkami, prętami, krótszymi wkrętami. Waży 6 kg 350. 350 spokojnie można na wagę pudła odjąć 6 kg.
No to jest drugie pudło. Tu są różne gwoździe, nie gwoździe. Właśnie kilka elementów takich żeliwnych, że one nie mają dużej objętości, ale masę sporą. No i to waży 18 kg 615 deko. No to 18 kg przyjmijmy. 18 i 6 to 24. Razy złoty tamten, no to będzie ze 30 zł. No lepszy rys niż nic. Można i tyle wpłacić na fundację. Zbiórka została wykonana. Jak ludzie zaoferowali, tak i zebrano. Ja to zawiozę. No, tu oferowałem żonie, że może jakieś tutaj swoje, tu jeszcze przekażę pręty, nie pręty, które gromadzę. Trochę wykorzystuję, trochę na złom. No ale mówię nie. Zbiórka to zbiórka. Jak ludzie dają, tak będzie wpłacone. I niech tak będzie.